Witam Was w kolejnym, trzecim już odcinku testów. W dzisiejszym teście chciałbym poruszyć kwestię kamery sportowej. Jak wiecie, od jakiegoś czasu używam do swoich nagrań kamery GoPro cztery Silver. Nie należy ona do najtańszych kamer, więc jakie mamy alternatywy? Mamy chociażby Xiaomi Y I, która w Polsce oficjalnie kosztuje około czterysta pięćdziesiąt złotych. Dalej nie jest to mała suma, szczególnie że oprócz kamery, kabla i akumulatora nie dostajemy nic więcej. Jakie mamy więc alternatywy? Ostatnio w marketach pojawiło się wiele kamer w cenie około stu do stu pięćdziesięciu złotych, ale niestety są to kamery bardzo słabej jakości, ich na pewno nie polecam. Tak więc co nam pozostaje? No pozostaje jeszcze szukanie kamer poza granicami Polski i powiem szczerze, przez ostatnie tygodnie szukałem kamery, która powiedzmy mieści się w zakresie około trzystu złotych i oferuje dobrą jakość. I w ten oto sposób natrafiłem na Firefly model siedem S. Ale zanim przejdziemy do testów, zobaczmy, co znajdziemy w pudełku.
No dobrze, a więc tak prezentuje się kamera w opakowaniu i powiem szczerze, że to opakowanie coś mi przypomina. No tak. Podobieństw do GoPro będzie oczywiście więcej, ale na razie skupmy się na informacjach, jakie mamy zamieszczone na opakowaniu. Mamy zastosowaną matrycę oraz procesor, jakieś podstawowe informacje, czyli wielkość matrycy, dostępne rozdzielczości, klatkaż. Hmm, pozostałe informacje, wszystkie te właściwie rzeczy, no, są mało ważne. Najważniejsze jest to, jak kamera nagrywa. Razem z kamerą dostajemy całkiem sporo rzeczy. No dobrze, nie mam zamiaru tutaj spędzać za dużo czasu, jeśli chodzi o omówienie akcesoriów, ale jest ich naprawdę sporo. Zresztą są one dokładnie wymienione w instrukcji. Myślę, że oprócz monopodu to praktycznie mamy wszystko, co było nam potrzebne do zamocowania tej kamery, czy na rowerze, czy na kasku, czy na ramieniu, czy na statywie. No, po prostu jest nieźle. Widzę, że producent dał nam także naklejki, abyśmy chwalili się naszym sprzętem, skąd pochodzi. Co do samej kamery, jak widać, pełnymi garściami czerpię z GoPro. Mm, różnice w wymiarach są naprawdę marginalne. Mamy w obu kamerach z przodu wyświetlacz, jednak różnią się one odrobinę zarówno informacjami zawartymi na ekranie, jak i samą technologią wyświetlacza. Jak możecie zauważyć, Firefly nie posiada żadnych zaślepek mających chronić wejścia czy też samą kartę microSD. Natomiast z drugiej strony znalazł się nie jeden, a dwa przyciski. Dwa ekrany właściwie bardzo zbliżonej wielkości. Wydaje mi się jednak, że ten w GoPro jest no, lepszej jakości. No dobrze, przyjrzyjmy się, jak wygląda menu. I pierwsza niespodzianka. Kamera posiada język polski. Tak jest. Nie będę przechodził konkretnie przez dane menu czy też funkcje, ponieważ zajęłoby to po prostu za dużo czasu. Nas interesuje, przynajmniej mnie interesuje, głównie jak ta kamera kręci. W poszukiwaniu kamery kierowałem się praktycznie tylko jednym parametrem, aby była możliwość em, nagrywania Full H D w sześćdziesięciu klatkach. Jak widzicie, tutaj jest taka możliwość, a nawet jest lepiej, ponieważ kamera jest w stanie nagrywać obraz w rozdzielczości cztery K z prędkością dwudziestu czterech klatek na sekundę, ale na chwilę obecną uważam, że ten parametr nie ma sensu, ponieważ mało kto posiada w tej chwili telewizor cztery K. No cóż, myślę, że ten parametr możemy ominąć. Jeśli chodzi o zakres timelapse'a, możliwość ustawiania szerokości kąta widzenia, jest to wszystko do ustawienia. Jednak nie będę się zagłębiał w tę sprawę, ponieważ to, co mnie głównie interesuje, to jak sobie ta kamera radzi w trakcie nagrywania, szczególnie w słabym oświetleniu. Jedna mała ciekawostka. Producent udostępnia co jakiś czas nowe oprogramowanie do tej kamery. Ostatnie oprogramowanie pochodzi z szesnastego lutego. Pytanie, czy będą jeszcze jakieś inne aktualizacje udostępnione, tego nie wiemy. No ale tak czy inaczej, sama wiadomość o tym, że producent nie zostawił tej kamery i wyeliminował przez oprogramowanie parę błędów, to już świadczy na jej plus. No dobra, to co? W takim razie wypadałoby zobaczyć, jak to cacko radzi sobie w trakcie eksploracji.
Ok, mamy obie kamery na kiju. Z tej strony mamy GoPro, z tej Firefly. Firefly jest trochę wyżej ze względu na nietypowe łączenie, że tak powiem, które wymagało użycia przejściówki, aby móc zamontować ją do monopodu, ale gdyby nie GoPro, które znajduje się obok, byśmy nawet tego nie zauważyli. Zobaczmy, jak kamery sobie poradzą w zmiennych warunkach oświetleniowych. Tu akurat mamy yy, słońce dosyć ładnie wchodzące przez okna. I pytanie, jak kamery sobie z tym poradzą. No, słońce dzisiaj świeci naprawdę ładnie.
Oczywiście także bardzo ważną rzeczą jest mikrofon w kamerze. Wiem, że GoPro jest lepszy, pytanie tylko jak bardzo. Oczywiście Wy już zdążyliście zapewne to ocenić, ja przejrzę to dopiero w domu i będę mógł dokonać jakiegoś konkretnego porównania. A tak przy okazji jesteśmy w, w hali, która kiedyś była wykorzystywana przez Biedronkę jako magazyn, o ile się nie mylę, ale od paru ładnych lat niszczeje. Oczywiście w tym teście nie mogło zabraknąć testu przy słabym oświetleniu, gdyż jest to, przynajmniej jeśli chodzi o urbex, kluczowy parametr dla kamery. Zobaczmy, mam swoją latarkę. Jak one sobie poradzą tutaj. No dobrze, w takim razie może przejdźmy do następnego testu, tym razem timelapse. Jest karta. Straciła swą ważność w zeszłym roku w kwietniu. Uuu, Schwarzenegger Predator. Słuchaj, patrz, jakaś bogata wersja.
No.
Zobacz. Kalendarz jeszcze z listopada dwa tysiące czternastego roku. Trochę sprzętu zostało. Nawet trochę jedzenia.
Tego trzeba zrobić paczkę, nie?
Oj. Co jest?
A, dobra, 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 już wiem, o co chodzi.
Co, to jest wyjście na podwórze?
Tak, awaryjne. Stąd wyskoczyły pewnie.
No dobrze, czas na małe podsumowanie. Jak widzieliście, kamerę porównałem zarówno z GoPro cztery Silver oraz Xiaomi Y I, której nagrania jeszcze posiadam. E, powiem tak, obraz jest naprawdę całkiem niezły. E, moim zdaniem lepszy niż Xiaomi. Troszkę gorszy niż w GoPro, szczególnie widać to, kiedy mamy gorsze warunki oświetleniowe. Wydaje mi się, że szumy są mocniej widoczne właśnie na Firefly'u, ale i tak naprawdę jest nieźle. Jeśli chodzi o ten przedział cenowy, to robi to wrażenie. Jedyną bolączką, jaką zauważyłem, jest e, dźwięk. Niestety mikrofon nie jest najlepszy, co słychać zresztą. Trzeba troszkę głośniej mówić, aby złapać cokolwiek, ale i tak nie ma tragedii. Miałem już w ręku kamery, które praktycznie nie nagrywały żadnego głosu. Podsumowując, za około trzysta złotych dostajemy kamerę, której producent udostępnia co jakiś czas aktualizację, która posiada język polski, ma możliwość nagrywania w rozdzielczości cztery K, robi zdjęcia w formacie RAW, co też jest rzadkością w tym przedziale cenowym. Obraz nagrany kamerą jest naprawdę ładny. Nie ma także problemu z akumulatorami, są one bez problemu dostępne na internecie. Jedna bateria trzyma około siedemdziesięciu pięciu minut, czyli jest to wynik no, nawet nie najgorszy. Oczywiście istnieje wiele kamer tego typu, czyli tanie podróby GoPro z Chin. Nie znam wszystkich. Jeśli macie, znacie jakąś kamerę, która dorównuje jakością i jest jeszcze tańsza od tej, to po prostu napiszcie o tym w komentarzu. Ten materiał nie jest żadną reklamą sklepu, nic takiego, po prostu pokazuję Wam sprzęt, który ma naprawdę niezłą jakość i kosztuje niewiele. Ale jeśli znacie produkty równie dobre, może nawet tańsze, to po prostu piszcie o tym w komentarzu. Ja jeszcze dla ułatwienia podaję link do sklepu, w którym zakupiłem tą kamerę. No i co? To było na tyle właściwie. Do zobaczenia w następnym teście.